Bomberrock Zox wpłacił 5 złotych.
Ej, F5, F5, zony,
Zony gdzie kupile z 2K 4 to są dwa czarne, a wszyscy czarni są kochani i równi sobie.
Ale
Bomberrock Zox wpłacił Zony gdzie kupile z
Kurwa!
Easy anti-cheat.
Ale wiesz co jest dziwne, że na Discordzie my normalnie słyszymy, nie?
Kurwo!
Zoni ty kurwo!
Kurwa, nic nie mamy.
Ej, widz mnie bije maczugą, kurwa jakiś.
Tak? To chyba nie widz, co? To chyba jakaś kurwa jebana.
Thank you guys. No ty masz kurwo guzy jakieś?
Nie drzyj się.
Ty kurwo szkruku. Kurwa! Pierdolona! Nie no, jeszcze jeden. Kurwa, że to nie weszło, nie?
Ty, Paulina, bierz telefon, zobacz, czy na Glovo może się cenie zaktualizowali. Zamawiaj, kurwa, cysternę Coca-Coli albo Pepsi najlepiej.
Kurwa, oczywiście był drugi jakiś fish jebany, kurwy pierdolone, esportowcy jebani, kurwa, gdzie on się zrespił? Nie da się w to grać, nie da się w to grać. Do wyjebania to jest, idę po pizzę. Jebanej. Perma dostanie się po jednej wiadomości.
Jeden zawsze patrzy plecy, bo nie lubię przez te smoki Ale dobra.
Mam dla niej info jedno.
Mogą nie mieć kasy, bo była runda za rundę. U nich wcześniej przyszedł tylko jeden, więc mogą nie mieć kasy. Uważajcie, czekajcie rampę, bo mogą...
Ale jebie.
Resoraki na dywanie i się ścigacie tymi samochodami i wszystkie dojeżdżały do jednego punktu na tym dywanie i nagle na końcu braliście tego, co jest kurwa najszybszy. I on tak jechał i...
Wchodził w drifta, tam wszystkich rozpierdalał. Kolizja i on już dojeżdżał do mety i potem braliście te chujowe resoraki i dojeżdżaliście wszystkimi do mety. I potem kolejne kółko. Jak to usunąć? Nie chcę tego, kurwa. Zapytajcie się, Honie, jak to usunąć.
Kurwa, rucham cię ciapciak cfelu.
Ale jak ona się nazywa? W tym donajcie jak ona się nazywa?
Bad Queen.
Znaczy ona jest w porządku, no ale Crowd the Croft to jest kurwa.
No i możesz skończyć tutaj zdanie.
No i DJ Gawron wygrał całą gierkę. Największy tryhard.
Ej, macie
Tryhard, kurwa, casual.
Ej, to ty? Ty siedzisz przy kąpie? Słyszysz, kurwa, jak ten debil z góry piętami napierdala? To od... Kurwa, cała chata mi się trzęsie, kretyn jebany, tak wiecie. I tak o chodzi.
Pan Paweł dał 6 kaski. Pozdrów Szymona i Dawida.
Szymon, Dawid,
Cosplay Paramaxila? Paramaxil jest spoko.
O, czekaj, co tam powiedzieli?
Czy pozdrowisz moją kobietę Katarzynę, która choruje na COVID-a?
Ty kurwo, znaczy, mówiłem oczywiście do bakterii zębowej, kurwo, a Katarzynę pozdrowię. Jeszcze raz, co to było?
Katarzyna choruje na COVID-a.
Katarzyno chorująca na COVID-a. Właśnie rozpierdalamy bakterie, które cię rozpierdalają, więc nie martw się, wszystko będzie dobrze. O! To są, słuchajcie, to jest taka metafora trochę ta gra.
To jest kurwa hit! Kocham Belmondziaka, nie? Ja!
Czterech typa lata i morduje naszych widzów, a wy nic nie robicie.
No kurwa! Hardowiak, napierdalam się w łeb!
Ja pierdolę. Nie daję rady już tutaj. O! O kurwa! Ale się spierdoliłem.